No i halo, halo, witam bardzo serdecznie wszystkich w kolejnym z Pucharu Świata w D S cztery i dzisiaj zaczynamy turniej Rower i co bez przedłużenia lecimy z kwalifikacjami do konkursu w Oslo. Oczywiście Oslo mamy zastąpione za Lillehammer, czyli będą, czyli za Oslo Lillehammer, później normalnie Lillehammer jest, a za Trondheim jest Kuopio i za Vikersund jest Harrachov. I co? My bez przedłużania lecimy z odcineczkiem. No i pierwszy z Polaków. Kwalifikacja. Klemens Murańka. Zobaczmy skok Klemensa Murańki. Zobaczmy, Klimek ładnie wyszedł, ale wyszedł Klimek, dobry skok. To jest Klemensa Murańki. No i pięćdziesiąty czwarty numer. Piotr Żyła. Piotrek to nie najlepszy skok był Piotrka Żyły. No i Jakub Wolny. Zobaczmy skok Kuby Wolnego. Dobrze, Kuba wyszedł wysoko, ładnie się położył koło rozmiaru skoczni. Ten skok sto trzydzieści pięć metrów i Kuba Wolny obejmuje prowadzenie w dzisiejszych kwalifikacjach. No i sześćdziesiątym numerem Dawid Głowacki. Zobaczmy na skok Dawida. Ładnie położył się, to jest w okolicach stu dwudziestu pięciu. sto dwadzieścia trzy i pół metra, dwudziesta czwarta pozycja. No i sześćdziesiąty pierwszy Stefan Hula. I zobaczmy skok Stefana. Stefan ponad sto trzydzieści. sto trzydzieści i pół, ósma pozycja Stefana Huli. No i przedostatni z naszych Kamil Stoch. Zobaczmy skok Kamila. Kamil też sto dwadzieścia trzy parę. I ostatni z naszych, ostatni w tych kwalifikacjach Maciek Kot. Zobaczmy skok Maćka Kota około stu trzydziestu metrów. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra i jedenasta pozycja Macieja Kota. I zobaczmy miejsca Polaków po dzisiejszych kwalifikacjach. Pierwszy kwalifikację wygrał Jakub Wolny, szósty Klemens Murańka, dziewiąty Stefan Hula, jedenasty Maciej Kot, trzydziesty siódmy Dawid Głowacki, dwudziesty ósmy Kamil Stoch i czterdziesty szósty Piotr Żyła. I to, to były kwalifikacje. My się będziemy pożegnać. Widzimy się jutro na konkursie drużynowym trzynastego marca, czyli widzimy się jutro, czyli co? Trzymajcie się, do jutra. Cześć!
Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming.